Wyrównać, spocznij. Baczność. Drużynami meldować.
Baczność, zgłaszam drużyny Nieprzetartego Szlaku w Dębicy. Stan osób dziewięć. Czułej duchowo melduje drużyna Leśnianki sześć sześciu sprawdzonych. Czuwaj.
Całość baczność. Na prawo patrz. Melduję zlot na apelu pożegnalnym. Stan zgodny, sprawdzony.
Druhny i druhowie, czuwaj!
Baczność. Komendantka siódmego Ogólnopolskiego Biwaku Drużyn Harcerskich Nieprzetartego Szlaku S O S W Mielec. Rozkaz liczba trzy przez dwa tysiące trzynaście. Spocznij. Ogólnopolski Biwak Drużyn Harcerskich Nieprzetartego Szlaku Mielec dwa tysiące trzynaście dobiega końca. Wierzę, iż przyniósł Wam wiele przeżyć, wrażeń, dostarczył wielu ciekawych informacji, wyposażył w dodatkowe, nowe umiejętności, przysporzył nowych znajomości, przyjaźni, pozostawił i pozostawi wiele miłych wspomnień. jeden. Program dnia. jeden przez jeden. Podaję program dnia. Przed południem wymarsz do kościoła, udział we mszy świętej, rozkwaterowanie z uporządkowaniem bazy biwaku. Południe. Wyjazd drużyn do domów rodzinnych. dwa. Zwolnienia. dwa przez dwa. Zwolnienia z funkcji. Zwalniam z dniem dwudziestego pierwszego kwietnia z funkcji kwatermistrza, podharcmistrza Dariusza Nowosiadło, oboźnego podharcmistrza Lucjana Babulę, kadrę wychowawczą biwaku. Zobowiązuję wszystkich instruktorów drużynowych do pełnej opieki nad podopiecznymi do chwili przekazania ich rodzicom, prawnym opiekunom lub wychowawcom w macierzystych placówkach. pięć. Nagrody i wyróżnienia. Udzielam pochwały wszystkim drużynom za rzetelną służbę w jadalni, pozostawiony porządek w pomieszczeniach użytkowanych przez drużyny, za dyscyplinę i zaangażowanie podczas zaliczania gry terenowej, za wspaniałe przygotowanie swoich historii na wystawę pięćdziesięciopięciolecia Nieprzetartego Szlaku oraz prezentacji krajów unijnych podczas imprezy Razem w Europie. Dziękuję wszystkim instruktorom drużynowym za hart ducha, za uśmiech i radosny nastrój, za ogromne zaangażowanie we wspólne działanie, zabawę i służbę. Dziękuję za pomoc w realizacji biwaku, za za-, zaangażowanie przy dokumentowaniu poszczególnych zadań harcerzom Mieleckiego Hufca Z H P z drużyny.
Dopiszemy z jakich drużyn.
Jacy byli wczoraj.
Siedem sprawy różne. Na pożegnanie życzę wszystkim uczestnikom zdrowia, niesłabnącego zapału w służbie na nieprzetartym szlaku. Do zobaczenia już wkrótce. Baczność podpisała komendantka z biwaku harcmistrz Maria Orłowska. Spocznij. Niewyspana?
Do tyłu. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Ela!
Ela!
Ela! Co to urodziny?
Urodziny.
Urodziny? O, które już druh, no? Które to?
Dwudzieste urodziny.
Druh oboźny, druh Lucjan. On to tak zrobił służbowo, tak, tak jak przystało na baczność, prawda? Ale, ale chciałabym, abyście odczytali tam całe serce, jakie chciałam w te kilka zdań włożyć. Swoje serce, swoje uczucia, swoją radość i zadowolenie ze spotkania naszego na kolejnym siódmym już biwaku. I z waszej postawy, i z waszej aktywności, z waszych radosnych, uśmiechniętych buź, buziek na, na, w każdym dniu. Wam, od najmłodszego po najstarszego druha i druhnę, i wam, drogie koleżanki i koledzy, druhowie, instruktorzy. Także wierzcie, że nie, nie dziękuję tak służbowo, jak, jak to by przystało na pożegnalny apel, tylko naprawdę z ogromnym uczuciem, dziękując za wszystko yy, i ciesząc się, że byliśmy razem. Przy tej okazji chcę również yy, gorąco podziękować swojej kadrze, yy, która zawsze Darkowi, Lucjanowi, Uli, Małgosi yy, i druhnie yy, Izie, yy, druhnie Ewie, której dzisiaj nie ma z nami, ona, a on, bo yy, druhna Ewa akurat jest taka z doskoku, ona nie jest nasza ośrodkowa. To jest druhna, która z własnej nieprzymuszonej woli chce być z nieprzetartym szlakiem i, i pracuje w zupełnie innym przedszkolu, a, a do nas przychodzi na zbiórki i z nami jest. Druhna Iza z kolei nie jest takim prawowitym instruktorem, ale strasznie chce nim być. Jej syn Kamil już jest zuchem i, i nawet na, teraz na hicie trzecie miejsce wywalczyli chyba, te, tak, prawda? Gromada zuchowa. A mój Marcel z drużyną też, też trzecie miejsce, tak. Także bardzo się cieszymy za tę pomoc, za tę gotowość yy, i, i, i za to, że, yy, że zawsze yy, są i wspierają mnie yy, Wspieramy się wspólnymi siłami, aby się nie dać biedzie i trudom i przeciwnościom losu i po to, aby tak po części trochę i udowadniać światu i sobie, jacy jesteśmy i że jesteśmy, a, a przede wszystkim chyba po to, aby, aby wam otwierać jak najszersze horyzonty i myślenia, i patrzenia, i, i odczuwania, aby nam wszystkim było jak najlepiej i to życie, które czasem jest takie, takie smutne, takie, e, takie szare, to dzięki tej przygodzie harcerskiej, a zwłaszcza tej harcerskiej na nieprzetartym szlaku, aby było jak najweselsze, jak najradośniejsze i pełne przygód i, e, i niespodzianek. I tego, rozstając się z wami, e, życzę wam na każdy dzień, i codzienny, i świąteczny. Do następnego spotkania na tym naszym nieprzetartym szlaku, na kolejnej imprezie. Czy ona będzie w Dęblinie, czy ona będzie w Stęplewie, czy ona może będzie na naszej Słonecznej Polanie w Błotach Karwieńskich, czy może w Tarnobrzegu, czy może w Sandomierzu, czy, czy jeszcze gdzieś indziej. To jest nieważne. Ważne, że zawsze ściągamy w te miejsca, gdzie, gdzie spotykamy się na naszych imprezach i to jest I, i jesteśmy po prostu razem jak jedna wielka rodzina.
Jesteśmy razem. Dobrze razem być.
Z tego się cieszę i, i życzę nam, aby ona się ciągle rozrastała. A tak.
I do, i do zobaczenia znów.
Ja, ja, ja może jeszcze przekażę. W nocy to otrzymałem maila z pozdrowieniami od druha Andrzeja Zielonki. Naprawdę prosił gorąco pozdrowić, przeprosić, że nie dotarł do nas, aczkolwiek mieli tam jakiś festiwal piosenki.
A wy by w zeszłym roku byli.
Obiecał, że za rok dotrze.
To ze Stęplewa druh. Dziękujemy pięknie. I tu już mamy zdjęcie, tak?
Proszę posprawdzać, czy oby nie pomylone zdjęcia, jak, jakby co.
Czy, czy się zgadzają zdjęcia z drużyną?
Tam było ciepło, a my...
Dyplom dla, za udział w siódmym yy, ogólnopolskim biwaku drużyn harcerskich Nieprzetartego Szlaku dla drugiej drużyny harcerskiej N S U Sokoły z Sandomierza.
La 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 la.
Cieszymy się, że byliście z nami. Dla drużyny harcerskiej Skorpiony z Frysztaka.
A skąd tam skorpiony, tam to żubry,
Gratuluję i cieszę się, że byliście z nami. Dyplom dla drużyny Michałki z W T Z-ów przy parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Tarnobrzegu. Gratuluję. Dziękuję. Dla pierwszej drużyny harcerskiej Nieprzetartego Szlaku z O S W w Leżajsku.
Dla siedemnastej drużyny harcerskiej Kornele z ośrodka w Mrowli.
La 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 la.
Od imienia swojego patrona, prawda? Drużyna przyjęła nazwę. Dla drugiej W, co znaczy W?
Wielopoziomowej.
Wielopoziomowej drużyny harcerskiej przy Zespole Szkół w Dębicy.
La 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 la.
Dziękujemy, że byliście z nami. A co, nie zasłużyły? Dla środowiskowej drużyny harcerskiej Stokrotki, które tak pięknie nam kwitną, z Tarnobrzega.
La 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 la.
Dla pierwszej drużyny harcerskiej Łaziki. A Łaziki skąd są Łaziki? Z Kolbuszowej.
La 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 la.
Pierwsza drużyna harcerska Ostoja. Ostoja jest skąd? Z tym? Rudnik czy Dębnik?
Rudnika!
Z Rudnika.
Z boru przyszły, z boru.
Drużyna Sokoły z ośrodka w Ropczycach.
La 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 la.
Cieszymy się, że byliście z nami. I pozdrowienia dla druhny dyrektor. Dla dwudziestej drużyny imienia Ireny Sendlerowej przy ośrodku w Dęblinie.
La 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 la.
Cieszymy się, że byliście z nami. Czternasta drużyna harcerska Leśne Ludy. Miejscowi z ośrodka w Mielcu. Druga drużyna harcerska Diablice. Gospodarze. E, e, Gośka.
La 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 la.
I, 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 o, nie tak, chciałam powiedzieć Ostoja, a to chciałam powiedzieć, nie wiem co chciałam powiedzieć. Fundament, trzynasta drużyna harcerska Orły. Gospodarze.
La la
Nie wiem, czy jak do końca wzorcowi. Nawet jak były jakieś niedociągnięcia, to mam nadzieję, że, że, że dociągną, poprawią na raz następny.
Ale przynajmniej w kościele, by, w kościele byli wzorcowi. W kościele byli super.
Dotarł do nas. Druhna komendant nie dała rady. Ona tak ma, ma trudną sytuację taką rodzinną i dlatego nie mogła, ale zawsze z nami jest.
I na ręce druha, druha Majetki y, chcę złożyć takie, takie podziękowanie, że hufiec, y, Rada Hufca jest zawsze z nami, wspiera nas.
Strzelania nie będzie.
Zresztą mówię i to w, w rozkazie musimy uzupełnić, którzy harcerze z której drużyny, bo ja sobie nie zapisałam, y, wspierali nas przez każdy z y, tych dni i zresztą cały czas nam tutaj y, dokumentują y, naszą działalność, z czego się bardzo cieszymy.
Dziesiąty był. Pierwsza H D, pierwsza H D H S. Pierwsza H D H S.
To, to jeszcze z raportu karnego się tutaj zawieruszył druh?
Nie, nie, poza raportem.
Druhu Radku, strzelania nie będzie.
Strzelania nie będzie, ale mówię tak. Od siebie, w imieniu wszystkich harcerzy, kadry, yy, nas wszystkich w ogóle, zrzeszonych i tych mniej
Odmiennie będzie.
I takich, takich zrzeszających się.
zrzeszonych. Zrzesz... Gdzie ten Tarnobrzeg? Tutaj. I tych mniej zrzeszonych. Tak, chcieliśmy podziękować za tak miłe przyjęcie na tej zawsze gościnnej mieleckiej ziemi. Lewa nóżka, prawa nóżka, prosto z serca.
Ach, i wszystkie te całusy łapię i wam również odwzajemniam. Dziękuję.
Wszystkim,
Dziękuję.
wszystkim bardzo dziękujemy.
I, I prośba i takie życzenie chyba nas wszystkich, aby druhna Lucyna, która też zawsze z nami jest. I ona taka niby do, do Tarnobrzega przy, przy, przypisana, bo tak się to do nich przysiada, to z nimi przyjeżdża, ale, ale wiecie, że jest nasza, że jest zawsze z nami, gdziekolwiek byśmy nie byli. Więc Lucynko, zdrowia i sił jak najwięcej, abyś, aby ci ich zawsze wystarczyło, byś, byś była z nami.
Dziękuję. Chciałam wam powiedzieć, że było cudnie. Ja wczoraj jak patrzyłam i codziennie, to serce się radowało, że tak wspaniale mm, staraliście się dobić do najlepszych. I to, że było, że i widziałam wasz zawsze śmiech w oczach. Te oczy błyszczały radością. I to jest najważniejsze. A jak wam radość w oczach widzimy, to nam się serca radują. Mamy takie ogromne i tak się człowiekowi zdaje, że wszystkich by się naraz przytuliło. I chciałam wam powiedzieć, druhny i druhowie, do zobaczenia znów i to niedługo, na pewno we wrześniu, na zlocie naszym corocznym jesiennym. Nie wiem jeszcze gdzie będzie, ale gdzieś tam będzie.
Ale już myślimy.
Tak, i do zobaczenia znów. A wam, moi kochani druhny i druhowie, instruktorzy, dziękuję za wspaniałe serce, za, za czas, który poświęcacie nam, harcerzom. I pozdrów, pozdrówcie swoich bliskich i rodziny za to, że po prostu wyemigrowaliście z domu na trzy dni. I to jest najważniejsze.
Tak, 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 już.
Tak, no.
Baczność! Do zajęć, rozejść się, spocznij.
Tak, tak.
Pakujcie do nas, do mnie część, część do tego. Część do mnie, część do Darka.